Cześć, z tej strony DaaNieeLuuS, witam Was w 12. misji Twierdzy 3 kampanii militarnej. Zapowiada się ostra walka. Mam przebrnąć przez oblężenie i podążać do Lady Katarzyny. Oczywiście przegrana to śmierć naszego władcy oraz nieudane przebrnięcie przez oblężenie. Wszystko brzmi bardzo ciekawie. W ogóle fabuła zaczyna się robić coraz ciekawsza. I mam nadzieję, że to, w jaki sposób rozwija się fabuła, przełoży się na po prostu samą rozgrywkę i sam gameplay. Także ruszamy z kolejną misją. Ok, jestem na mapce. Wygląda to przerażająco. Mam strasznie mało miejsca. Będę uważał z tym, jak buduję i co buduję i gdzie buduję, bo nie ma wyjścia. Dobra, zacznę też oczywiście od postawienia drewutni. Trochę na kamieniołom, ale to nic. Jest strasznie mało miejsca. Dobra. Karczmy nie mam? Mam karczmę. I mam browar.
Mój panie, stajnie! To może być dobra okazja do pasowania na rycerzy niektórych spośród twych wiernych weteranów.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
O masz. Stajnie? O kurczę. Dobra, stawiam. Okej. Mam stajnię. Jezus Maria, czemu tutaj? Aha, rozumiem, że ja mam przez to przebrnąć. <laughs> Rewelacja. Po prostu rewelacja. Dobra. A gdzie? Co? Koszary mam? Aha, mam koszary. Dobra. Czyli potrzebuję mieczy i potrzebuję zbroi, skoro mam mieć na konnikach rycerzy. Więc właśnie to wybuduję. No. Dobra. Jeszcze jeden z mieczami.
Mam sporo świec. Można by kościół wybudować. Bo kościoła akurat... A nie, jest kościół. Dobra. To już wiemy, co mam robić.
Ludzie cię lubią, panie.
Czyli tak, jedzenie w dół, podatki w górę. <laughs> Jak to brzmi. No i sobie zróbmy to, co trzeba. Widzę, że jeszcze jedną chatkę koniecznie trzeba postawić. Ale do czego są te stajnie? Znaczy, rozumiem, że do produkcji koni. O. Świetnie. A może to wystarczy? W sumie tego jest dużo. Wiecie co? Ja postawię, jeżeli mogę. A nie mogę. Spoko. No nic, to dam winnicę. Dam mięsko. Miodek. Dobra. Ciekawe, czy oni będą mnie atakować, ale sądząc po rozłożeniu tego wszystkiego, to raczej na pewno będą. Także trzeba się szybko i mocno zbroić. To z której strony oni do mnie podejdą? Tutaj widzę, że mogą. A może oni do mnie nie podejdą?
Ładna dziś pogoda, panie.
No właśnie, to jest ciekawa rozkmina dosyć. Tak, mam przebrnąć. Dobra, dobra, dobra. Ja się tutaj będę zbroił, a do was odezwę się za chwilę. Dobra, i mam pierwszy atak na mnie, ale ja za chwilę wyrekrutuję dosyć ciekawą jednostkę. Dobra, a jak mam go zrobić na konika?
Co cię trapi, panie?
Aha.
Do koni!
Wow! Wow! I co on? O kurczę, rewelacja! Ej, świetne!
Nasze losy są złączone. Mój miecz jest twój.
Spokojnie.
Siodła!
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
Jedźmy!
Ilu ich tam jest? Dwóch?
Idziemy w bój?
Dobra, będzie trzech. Przypuszczam, że dosyć sporą taką armię muszę zrobić. I dopiero wtedy będzie ok. Dobra, ktoś tu się szykuje
Narzędzia gotowe.
Ludzie cię lubią.
na atak na mnie. Muszę też być czujny.
Tyś jest mym władcą.
Dobra, widzę, że tych stajni przyda się kilka.
Nie można tu tego zbudować.
Czy to są... Tak, to są łucznicy.
Tak, panie.
Co oni tu robią?
Jazda na mury!
Dobra, zobaczmy, czy ja mam jakiś dodatkowy. Nie mam niestety.
Jaki jest plan?
Ostrzał.
Brakuje chłopów, panie.
Dobra.
Narzędzia gotowe.
Co to jest?
Napinamy cięciwę. Daj nam zadanie.
Jeden poszedł.
Napinamy cięciwę.
Drugi. Okej, ale ci rycerze to naprawdę może być dobry myk. Wow! Tu jest kasa potrzebna solidnie. Okej, w porządku, nie ma problemu. Wiecie co? Ja chyba wybuduję jeszcze kopalnię żelaza i dzięki temu będę mógł pozyskać trochę więcej kasy, bo być może uda mi się sprzedawać to żelazo. A jeżeli to się uda, no to oczywiście kasa będzie i nie będzie problemu z rekrutacją moich ziomków.
Nie można tu tego zbudować.
Dobra, wsiadaj na konika.
Idziemy w bój? Do koni!
Okej.
Mój panie, mój miecz jest twój.
Cholera.
Wróg nas atakuje.
Na konie!
Jedzie. Dobra, to już mam kilku na konikach.
Lud nie jest tobą zachwycony, panie.
O kurczę. To może być naprawdę ciekawa przeprawa. A gdzie jest mój ziomek? O właśnie. Jest tutaj.
Ruszamy? Mój panie, koniom ostrogę! Co cię trapi, pan? Do koni!
Jest koń? Jest, dobra, jedzie. Jeszcze jeden powinien być.
Ruszamy? Na konie!
Tak, jest, dobra. Świetnie. Dobra, ja zaraz do was wracam. Dobra, będzie bardzo ciekawa bitwa. Jak widzicie, przyszło do moich plantacji kilku zbrojnych, a ja nacieram moją konnicą. Zobaczymy, co się podzieje. Kto będzie mocniejszy w tym starciu. Mam nadzieję, że moja konnica bez problemu sobie z tym poradzi i że nie poniesie większych strat. Chyba konik mój zginął. Dobrze ja widzę?
Chorobcia. Jednak jakieś tam straty są, chociaż nie w ludziach.
Nasze losy są złączone.
A czemu oni poschodzili z koni?
Powiedz tylko słowo. Pójdę za tobą.
Dobra, powiedzmy, że ja tego za bardzo nie rozumiem, ale okej.
Galop!
Może i tak być. Niech wracają. Czyli w walce po prostu stracili konie. Ale bardzo, bardzo fajny system, bardzo ciekawa jednostka. Strasznie, strasznie fajna rzecz. Bardzo fajna rzecz. Dobra, ja do was właśnie trwa bardzo ciekawe natarcie mojej konnicy na trebusza. Mam nadzieję, że nie będzie miał wsparcia żadnego. Świetnie.
Jedźmy!
Wracamy.
Jedziemy!
Dobra. Ja kolejnych ludzi posadzę na konia.
Co cię trapi, panie? Nasze losy są złączone.
Dam radę? Nie, nie dam rady. Nie ma żadnej konnicy, no trudno. No nic, mam sporo czasu jeszcze na zbieranie wojska i bronienie się, także nie... Jakoś, nie wiem, nie przejmuję się na razie tym. Później się przebiję przez tamte wojska, mam nadzieję, bez problemu i tyle. Także widzimy się. Od razu jest jeszcze jedna rzecz, którą zauważyłem i którą można wykorzystać, mianowicie nastawcie jak najwięcej budynków płatnerskich, żeby produkowały jak najwięcej zbroi, bo mamy coś takiego jeszcze jak kuszników. I kusznicy też się przydadzą na pewno. Mianowicie tylko, że oni potrzebują właśnie zbroi. I ja nastawiam się na masową produkcję zbroi w tym momencie oraz zakupiłem 10 kuszy i zamierzam wyprodukować 10 kuszników. I zobaczymy, ale myślę, że na pewno przyniesie mi to wyraźny i doraźny efekt w postaci kolejnych potężnych jednostek. Dobra, w każdym razie wracam dalej do pracy. Sprzedaję oczywiście kamień, bo jest to bardzo ciekawa inwestycja.
Lud jest podekscytowany zbliżającymi się zaślubinami, panie.
Postawiłem oczywiście, mam 3 kamieniołomy. Dają mi dużo i szybko kamienia, więc mogę go masowo sprzedawać. Tak samo sprzedałem już trochę żelaza, bo naprodukowałem ponad 100. I to też wam polecam. Zaraz wracam. Dobra, słuchajcie, będę ruszał do ataku. Nic innego mi nie pozostało.
Na twe rozkazy, panie!
Mam chyba dosyć sporo wojska. Tak mi się wydaje.
Piękny mamy dzisiaj dzień, panie.
Jak to będzie w praktyce, to się dopiero okaże.
Ale czas mnie nagli, a przerwać to oblężenie muszę i się przedostać przez to wszystko.
Panie! Z życiem!
<laughs> To będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko. Tu jest strasznie dużo silnych, potężnych jednostek. W sumie no ja też ich mam sporo, ale co się podzieje, tego nie wiem.
Czego sobie życzysz, panie? Dla chwały!
Dobra, zaznaczę sobie jeszcze wszystkie i koniki kolejne trzy pojechały.
Tyś jest mym władcą.
Dobra. Także tej konnicy trochę już mam. Dobra, jeszcze tych dwóch i naprawdę ruszam, bo nie ma na co czekać.
Panie, rozkazuj! Za jego...
Także zaraz do was. Dobra, jak widzicie, tego wojska mam całkiem nawet sporo. No i ruszam.
Koniom ostrogę!
Fajnie, że konnica nadąża tym razem za łucznikami. Och Boże, no po prostu strach się bać, co tu się podzieje.
Jedźmy!
Na początek trzeba zlikwidować tych łuczników.
Na zewnątrz jest strasznie.
A, w sam raz, żeby zaatakować.
Lepiej teraz nie wychodzić.
<clears throat> Dobra, zaraz zobaczymy, czy mój plan w jakikolwiek, chociaż minimalny sposób się powiedzie.
Ludzie opuszczają zamek.
Do walki!
Maszerować! Na co wy czekacie, matko? Tutaj kilka strzela, kilku łuczników, ale moi łucznicy też odpowiadają ogniem. Oj, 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 niedobrze, ale będzie bitwa.
Marsz!
Będzie bitwa, naprawdę będzie się działo grubo. Mam kuszników, mam łuczników. Powinno być ok. Ale tu przecież tyle wojska jeszcze na mnie czeka. Nie wiem, czy to jest realne do przejścia. Zobaczymy zaraz.
Jakiś problem?
Wekierników puszczę do boju.
Mój panie! Zniszczyć ich!
Koniom ostrogę! Naprzód!
No w sumie jest to dosyć solidna armia. O matko. Jest trochę łuczników, jest kuszników trochę. Nie wiem, czy oni strzelają w nich, czy nie. Gdzie? Nie uciekać.
Tyś jest mym władcą. Dalej! Przejdziemy do historii.
Gdzie są wekiernicy?
Mój panie!
Do zamku przybywają nowi ludzie.
Ruszamy?
Podejść, podejść. Atakować. Jak się przedrzemy przez to, to już uda się wygrać. Kuszników trzeba zgładzić.
Nasze losy są złączone.
No przejdźcie tam, przejdźcie, tych nie trzeba atakować.
Z życiem, pikinierzy!
Nie stać, o matko.
Mój miecz jest twój.
Ludzie, nie cofać się.
Mój panie!
Nacierać.
Ładna dziś pogoda, panie.
Chyba już nie mam żadnej konnicy, z tego co widzę.
Powiedz tylko słowo.
Ale wy musicie iść do przodu.
Ruszamy?
Nie możecie tutaj stać.
Nasze losy są złączone. Tyś jest mym władcą.
Podejść tutaj.
Przejdziemy do historii.
Do przodu.
Do walki!
Dobra, niech oni tam już sobie zostaną, jak chcą.
Pójdę za tobą.
Doskonale, mój panie. Mianowałem kapitana strażników na dowódcę obrony.
Udało się?
A teraz, mój panie, gnaj do opactwa, co koń wyskoczy. Zwycięstwo!
No. Dobra. Udało mi się pokonać wroga, udało mi się przerwać przez to oblężenie, przedostać. Także misja została wykonana. Czekajcie i zbierajcie wojsko i tak dalej, mniej więcej do 2/3 czasu. No i wtedy zaatakujcie. Taka moja podpowiedź, którą zauważyłem, stajnie po jakimś czasie jakby przestały produkować konie, więc ja na przykład wyburzyłem część stajni i postawiłem nowe. Nie wiem, czy stajnie faktycznie się wyeksploatowują po jakimś czasie, ale no, ja chciałem po prostu to przyspieszyć, więc wyburzyłem i postawiłem nowe. Więc wam też to radzę, jeżeli będziecie mieli z tym taki sam problem jak ja.
Jak nazbieracie odpowiednią ilość wojska, to tak jak widzieliście, nie ma większego problemu, żeby się przebić przez to oblężenie. Także życzę Wam udanej rozgrywki. Twierdza 3 rządzi. No i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, na razie.